Ludzie, którzy odebrali życie innej osobie, przypadkowo lub celowo. Jak do tego doszło? Historia pierwsza. To wydarzyło się w połowie lat dziewięćdziesiątych. Miałem wtedy siedem lat i mieszkałem z mamą, która była uzależniona od alkoholu i narkotyków oraz z moją starszą siostrą. Mama pracowała w barze, więc połowę dzieciństwa spędziłem właśnie tam, między dymem papierosów a głośną muzyką. Nasz dom był w rzeczywistości starą szopą przerobioną na mieszkanie. Mama zaczęła spotykać się z jednym z bywalców baru, facetem, który też dużo pił i brał narkotyki. Po pewnym czasie zerwała z nim, a on zaczął się pojawiać pod domem, grożąc jej i robiąc awantury. Kilka dni później zadzwonił. Nie wiem, co dokładnie jej powiedział, ale pamiętam, że mama nagle spanikowała. Kazała nam iść do tylnego pokoju, gdzie trzymaliśmy ubrania i próbowała ukryć nas pod stertą ciuchów. Ale ja się wystraszyłem, wpadłem w panikę i wybiegłem w stronę drzwi. Właśnie wtedy na podwórze wjechała ciężarówka. Usłyszałem, jak otwiera drzwi i zaczyna krzyczeć imię mojej mamy. Próbował wejść, ale drzwi były zamknięte. Stałem z boku, może metr od wejścia, gdy rozległ się strzał. Kula przebiła drzwi. Zamarłem. Na ścianie obok drzwi stała kanapa. Wskoczyłem na nią, chwyciłem aluminiowy kijek od T-bola, którym bawiłem się na podwórku. Mężczyzna w końcu wyważył drzwi i wszedł do środka. Kiedy tylko zobaczyłem jego twarz, zamachnąłem się z całej siły i uderzyłem go prosto w czoło. Padł jak rażony pioruniem. Krzyknąłem, mama wybiegła z tyłu razem z siostrą i uciekliśmy do baru, żeby zadzwonić na policję. Tego samego wieczoru ojciec zabrał mnie do siebie i już nigdy nie wróciłem do mamy. Dopiero gdy miałem szesnaście lat, dowiedziałem się, że ten mężczyzna zmarł w szpitalu od urazu głowy i zatrucia alkoholem. Nie czuję jednak żadnych wyrzutów sumienia.
Historia druga. To było w siedemdziesiątym szóstym roku. Miałem wtedy sześć lat, a mój dziadek był moim najlepszym przyjacielem i największym bohaterem. Zawsze nosił ogrodniczki w paski, więc ja też musiałem mieć takie same. Siedziałem mu na kolanach, jedliśmy cheetosy i oglądaliśmy Zorro. Mieliśmy też swoją głupkowatą zabawę. Wyrywaliśmy sobie po jednym włosku z rąk i śmialiśmy się jak wariaci. Pewnego dnia wygłupialiśmy się jak zwykle, siłując się na dywanie. Przez przypadek uderzyłem go głową w nos. Zaczął krwawić. Na początku myśleliśmy, że to nic poważnego, ale krew nie chciała przestać lecieć. Trafił do szpitala. Dwa dni później już nie żył.
Wszyscy powtarzali mi, że źle to zapamiętałem, że to nie moja wina. Przez lata próbowałem w to wierzyć. Dopiero w zeszłym roku, kiedy odwiedziłem mojego wuja, człowieka, którego bardzo szanowałem, odważyłem się zapytać, jak to naprawdę było. Spojrzał na mnie poważnie i powiedział, że pamiętam wszystko dobrze. Dziadek brał silne leki rozrzedzające krew, a lekarze w szpitalu nie potrafili zatrzymać krwawienia. Udławił się własną krwią. Jestem mu wdzięczny, bo po tylu latach wreszcie wiem, co się wtedy stało.
Historia trzecia. Wiem, że ta historia może już nikogo nie zainteresować, ale muszę ją z siebie wyrzucić. Mam dziś dwadzieścia dwa lata, a to wydarzyło się, gdy miałem dziewiętnaście. Myślę o tym niemal każdego dnia. Mój ojciec chorował na nerki, odkąd pamiętam. Już kiedy miałem cztery, może pięć lat, jeździł na dializy. Potem dostał przeszczep, który wytrzymał kilka lat, ale organizm w końcu go odrzucił. Znowu wrócił do dializ, tym razem na całe dziesięć lat. Pewnego dnia powiedział, że ma dość, że nie chce już dłużej żyć w bólu, podłączony do maszyn. Postanowił zakończyć leczenie i spędzić ostatnie dni w domu wśród bliskich. Minęły dwa tygodnie. Długi czas, jak na kogoś, kto nie ma już dializ. Jego stan pogarszał się z każdą godziną. Tracił siły, oddychał coraz ciężej. Pamiętam ten dźwięk. Każde westchnienie jakby walczył o każdy oddech. To najtrudniejsze, co kiedykolwiek widziałem. Lekarz z hospicjum zostawił środki przeciwbólowe na ostatnie dni, między innymi morfinę w płynie. Nie mogłem już patrzeć, jak cierpi. Nabrałem morfinę do dwóch strzykawek i podałem mu pod język. Wiem, że jego organizm był już zatruty. Wiem, że to choroba go zabijała. Wiem też, że nie chciał już dłużej walczyć. Ale muszę żyć ze świadomością, że to ja podałem dawkę, po której jego serce się zatrzymało. Nie żałuję, że ulżyłem mu w cierpieniu. Żałuję tylko, że musiałem być tym, kto to zrobił.
Historia czwarta. Przez ponad rok byłam w związku z mężczyzną, którego naprawdę kochałam. Był jednym z tych ludzi, którzy od razu wnoszą w twoje życie światło. Miał cudowne poczucie humoru, pracował z dziećmi, opiekował się rodziną. Był po prostu dobrym człowiekiem. Wszystko w nim wydawało się prawdziwe i ciepłe. W pewnym momencie zdiagnozowano u niego złośliwy guz mózgu. Lekarze dawali mu najwyżej dwa lata życia. Coraz częściej miewał silne bóle głowy i ataki, a najbardziej bał się tego, że stanie się dla wszystkich ciężarem. Był dumny, samodzielny i myśl o tym, że ktoś miałby się nim opiekować, przerażała go bardziej niż sama choroba.
Lekarze zaproponowali operację, ryzykowną, ale z szansą, że zyska dodatkowe pięć, może siedem lat. On jednak nie chciał o niej słyszeć. Mówił, że nie chce już walczyć, że ma dość szpitali i bólu. Ja nie potrafiłam tego zaakceptować. Błagałam go, żeby się zgodził, żeby dał sobie szansę. W końcu uległ i powiedział: dobrze, zrobię to. Operacja odbyła się miesiąc później. Podczas zabiegu dostał rozległego udaru. Nie przeżył. Dopiero wtedy dowiedziałam się, że miał podpisane D N R, zakaz reanimacji. Lekarze musieli pozwolić mu odejść. Jego matka, gdy usłyszała wiadomość, po prostu zemdlała. Nigdy nie zapomnę tego dźwięku, tego krzyku. Nie byłam w stanie spotkać się z jego rodziną. Do dziś nie potrafię. Minęły lata, zanim w ogóle potrafiłam o tym mówić, ale myślę o nim codziennie. I choć wiem, że chciałam tylko dobrze, nie umiem sobie wybaczyć, że to ja go namówiłam.
Historia piąta. Tamtej nocy urządziłem małe przyjęcie w domu, który wciąż był w budowie. Przyszło kilku przyjaciół, piliśmy, paliliśmy, po prostu dobrze się bawiliśmy. Na piętrze nie było jeszcze żadnych pokoi, tylko schody prowadzące w górę i niewielki fragment podestu, z którego dopiero miała powstać reszta. Mój najlepszy przyjaciel od początku pomagał mi przy remoncie, więc znał ten dom niemal tak dobrze jak ja. Później opowiedział, że wszedł na górę, żeby zapalić i popatrzeć na księżyc. Chciał też, jak to po alkoholu bywa, załatwić się za krawędzią. Zrobił krok naprzód i spadł. Tam po prostu nie było na czym stanąć. Przeżył, ale złamał kręgosłup i został sparaliżowany od pasa w dół. Płakałem przez kilka dni. Kiedy w końcu odwiedziłem go w szpitalu, starałem się być silny. Snułem plany, co jeszcze zrobimy razem. Wymyślałem głupie żarty, byle go rozśmieszyć. Miał żonę i dwoje dzieci. Na jakiś czas wrócił do domu i próbował żyć normalnie. Przez kilka miesięcy nosiłem go na plecach wszędzie, gdzie chciał. Do auta, do ogrodu, nawet do pubu. A w środku dusiło mnie poczucie winy. Pewnej nocy znów trafił do szpitala na badania. Dopiero po latach dowiedziałem się, że poprosił naszych wspólnych znajomych, żeby przynieśli mu narkotyki. Zrobili to. Nie powiedzieli mi, bo wiedzieli, że próbowałbym go powstrzymać. Przedawkował w szpitalu. Zasnął spokojnie i już się nie obudził. Nie zostawił żadnego listu. Chyba uznał, że zrozumiemy. Mam zdjęcie zrobione mu dwa dni przed śmiercią. Szeroki, piękny uśmiech, jak zawsze. Teraz wiem, że w środku był już pusty. Nie potrafię w pełni sobie wybaczyć. Mogłem zabarykadować wejście na górę, założyć tymczasowe drzwi, cokolwiek. Teraz, gdy piętro jest skończone, zawsze przechodzi mnie dreszcz, kiedy przechodzę przez ten próg. Zawsze będę za nim tęsknił. Utrzymuję bliski kontakt z jego synem i jestem wdzięczny, że nie obwinia mnie za to, co się stało. I proszę,
Rozglądajcie się dookoła i pilnujcie przyjaciół, zwłaszcza gdy w grę wchodzi alkohol. Czasem jeden krok może zmienić wszystko. Historia szósta. Miałam czternaście lat. Nocowałam u mojej najlepszej przyjaciółki po miejskim świętowaniu czwartego lipca. Rano obudziłyśmy się i zobaczyłyśmy, że jej mama zniknęła. Zostawiła nas same, żebyśmy przypilnowały jej ośmiomiesięcznej córeczki, bo musiała coś załatwić na mieście. Siedziałyśmy na podłodze w kuchni, malowałyśmy paznokcie, a mała jeździła po domu w chodziku, śmiejąc się i gaworząc. I wtedy usłyszałyśmy huk. Ten dźwięk pamiętam do dziś. Zapomniałyśmy o bramce przy schodach. Dziewczynka spadła w dół, siedem schodów. Uderzyła głową w poręcz. W szpitalu lekarze walczyli o jej życie przez trzy dni. Nie udało się. Przez lata nie mogłam dojść do siebie. Miałam koszmary, ataki paniki, bałam się zostawać sama w domu. Nikt właściwie nie wiedział, że wtedy tam byłam, więc cała odpowiedzialność spadła na moją przyjaciółkę. W szkole ludzie szeptali za jej plecami, nazywali ją morderczynią dziecka. To była jedna chwila nieuwagi, a zniszczyła życie nam obu. Historia siódma. Podczas studiów medycznych na stażu z chirurgii byłem raz na sali operacyjnej tylko z lekarzem prowadzącym. Rezydenci mieli inne zabiegi, więc chirurg, trochę zniecierpliwiony, stwierdził: dobra, zrobię to z samym studentem. To miał być prosty, rutynowy zabieg. Założenie sondy żołądkowej pacjentowi, który nie mógł jeść. Czynność, którą większość chirurgów wykonuje niemal automatycznie. Lekarz wprowadził kamerę przez przełyk pacjenta, a moim zadaniem było wbić igłę w odpowiednim miejscu, żeby dotrzeć do żołądka. Światło z kamery świeciło spod skóry. Tam miało się znaleźć wejście. Nacisnąłem na brzuch. Zobaczyłem wgłębienie na ekranie. Idealnie. Wbiłem igłę. Ale na monitorze nic się nie pojawiło. Cofnąłem się. Spróbowałem ponownie. Znowu nic. Chirurg się zirytował. Wbij głębiej, powiedział. Miałem złe przeczucie, ale zrobiłem jak kazał. Wbiłem igłę aż po koniec, kilka centymetrów w głąb. Nadal nic. Wtedy przyszedł rezydent, spróbował sam i po kilku minutach w końcu trafił. Zabieg został zakończony bez dalszych problemów. Kiedy wróciłem po dniu wolnym, dowiedziałem się, że pacjent zmarł w nocy z powodu wewnętrznego krwotoku. Jedno z moich wkłuć, albo ich suma, uszkodziło naczynia w jamie brzusznej. Do dziś pamiętam tamto przeczucie, które wtedy zignorowałem. Teraz wiem, że nawet prosty zabieg nigdy nie jest pozbawiony ryzyka. I za każdym razem, kiedy rozmawiam z pacjentem przed operacją, mówię: to zabieg niskiego ryzyka, ale nie bez ryzyka.
Historia ósma. Nie wiem, czy to się liczy jako zabicie kogoś, ale kiedy byłem na szkoleniu jako kierowca ciężarówki, stałem się mimowolnym narzędziem cudzego samobójstwa. To była późna noc. Jechaliśmy drogą dwieście siedemdziesiąt siedem, pusty, monotonny odcinek w południowym Teksasie, niedaleko granicy. Siedziałem za kierownicą, a mój instruktor, choć udawał, że śpi w swojej koi, wciąż ze mną rozmawiał. W oddali zobaczyłem światła samochodu. Nic niezwykłego, ale im bliżej były, tym bardziej coś mi się nie zgadzało. Wyglądało tak, jakby kierowca miał skręcić w lewo, tylko że tam nie było żadnej drogi. Zanim zrozumiałem, co się dzieje, ten samochód, pick-up, chyba Toyota Tacoma, wyprostował tor i ruszył prosto na nas. Widziałem tylko zarys mężczyzny za kierownicą. Jedyne, co mogłem zrobić, to puścić kierownicę i wcisnąć hamulec. Uderzenie było potężne. Ciężarówka przecięła pick-upa niemal na pół. Wyszedłem z tego ze złamanym nadgarstkiem, mój mentor miał połamane żebra i stłuczoną wątrobę. Gdy wyszliśmy z kabiny, by sprawdzić, co się stało, zobaczyłem na asfalcie but roboczy. Stał dokładnie na żółtej linii, z nogawką spodni wystającą z niego jakieś piętnaście centymetrów. Tego widoku nie zapomnę nigdy. Nie chciałem tego, nie mogłem tego powstrzymać. Ciężarówki nie da się zatrzymać w miejscu ani gwałtownie skręcić, a jednak przez długi czas nie mogłem pozbyć się myśli, że może mogłem coś zrobić inaczej. Potem dowiedziałem się, że ten mężczyzna miał żonę i dwie małe córki. Początkowo wszyscy myśleliśmy, że po prostu zasnął za kierownicą. Dopiero po kilku tygodniach wyszło na jaw, że zostawił list. Pisał w nim coś o tym, że wpadł w złe towarzystwo, powiązania z kartelem narkotykowym i że w ten sposób chciał uratować swoją rodzinę. Niektórzy nazywają takich ludzi egoistami. Może i tak, ale ja widziałem tylko człowieka, który był zrozpaczony i zagubiony. Nie potrafię go nienawidzić. Współczuję mu i wybaczam. Jeśli naprawdę istnieje coś po śmierci, mam nadzieję, że tam w końcu znalazł spokój.